Czekaj. Niech będą otwarte te drzwi. Ola głowa. Proszę.
Darek, przedstaw się na początku.
Nazywam się Dariusz Ilczuk.
Jeszcze raz nazwisko.
Nazywam się Dariusz Ilczuk.
Ilczuk, tak?
Tak.
I-L, tak, C-Z, Ilczuk.
Tak.
Darek, ile lat spędziłeś w zakładzie karnym?
3 lata.
I to była taka historia trochę raz w jedną stronę, raz w drugą.
Tak.
Opowiedz o tym.
Tak, no pierwszy raz trafiłem, jak byłem w domu. Później mnie wyrzucono później z domu, bo pobiłem takiego jednego kolesia i trafiłem do aresztu tego, karnego, nie? No i później tak mi się zaczęło życie właśnie na ulicy. I później ten, pani kurator mi załatwiła, no tu, żebym przyszedł do Waldka i tak zostałem. Później zostałem wygnany stąd i znów trafiłem do aresztu karnego, nie? No i tak potoczyło się dalej, nie? Po prostu nie dam sobie po prostu kluć w kaszę, nie? Nieraz, nie? Ale tu inaczej się czuję, tu mi jest dobrze i nie jest tu źle, nie? No je.
I od kiedy jesteś tutaj? Teraz w tym drugi raz.
Tu jestem od 6 grudnia teraz. No a tak wtedy byłem 19 czerwca, byłem tam. To tu z początku tu nie byłem, nie? To póki pani kurator mnie nie załatwiła. No i dobrze. Tu mówię, tu można odżyć, nie? Tu można wystartować bloki, nie?
A jak jest taki normalny dzień, tydzień, Boże Narodzenie?
No wstajemy, no. No jest inne, nie? Niż w więzieniu. Bo ja na przykład przeżyłem 3, nie? No i nie jest tak za dobrze w więzieniu. To za nie kawałek śledzia, kawałek tego, a tu było wszystkiego dosyć, nie? Jest normalna rodzina, normalne życie, nie?
Ale też z siebie musisz coś dać, prawda?
No. No tak, pomagam tu każdemu, jak mogę. I funkcjonuję normalnie, nie? Jestem młody, 27 lat mam. Jakoś trzeba dać, później gdzieś tak, pracę sobie znaleźć, dom i jakąś, wiadomo, sobie rodzinę, nie?
To są twoje marzenia?
Tak.
A masz jeszcze jakieś marzenia?
Nie, nie mam żadnych marzeń.
A jakie są twoje plany?
Żeby stąd wyjść bez bezdomności. To są moje plany.
Dziękuję bardzo.
Proszę.